Siemano, mam nadzieję, że się stęskniliście przez te wszystkie godziny. My nadal tutaj siedzieliśmy i czekaliśmy na was, ale jesteśmy. Zapraszamy na drugą część Q and A.
This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with mad visions. I'm
Krystian pyta, czy będąc na nadwyżce, bazując na produktach o niskim indeksie glikemicznym, jest szansa, że mniej się ulejemy?
A ty co byś powiedziała?
Nie mam bladego pojęcia i w sumie nie wierzę w ten indeks glikemiczny jakoś. Słyszałam coś tam o... Nie, że indeks glikemiczny, tylko...
Tylko co, ładunek?
Ła, właśnie, właśnie, ładunek glikemiczny, ale ja z ty... nie wiem, nie mam do tego pojęcia.
No tak, bo z reguły się mówi, żeby jeść produkty o niskim indeksie, ale jeśli tak sobie na tym pomyślisz, to wysoki indeks glikemiczny mają produkty, które niby w sensie...
Owoce, no, na przykład.
No tak. Albo jedzone oddzielnie, nie? Czyli jeśli łączymy kurczaka z pączkiem, to indeks glikemiczny posiłku jest nieco niższy. W sensie wiecie, wiecie o co chodzi, nie? Że jeśli jesz oddzielnie pączka, to on ma wysoki indeks glikemiczny. Jeśli jesz pączka plus coś innego, no to jest trochę wolniej, nie? Dlatego jeśli, jak każdy normalny człowiek, jemy pierś z kurczaka z ziemniakami, zamiast pajacować, jak to jest ostatnio modne, czyli łączyć tam czy nie łączyć węgle z białkami, są takie szamańskie teorie, żeby nie łączyć, no to wtedy, jeśli jemy normalny, łącznie skomponowany posiłek, który zarówno zawiera białka, węgle i tłuszcze, to nie da się ocenić jego indeksu glikemicznego i nie warto zdecydowanie wierzyć w te szamanizmy, że od wysokiego indeksu nas uleje. Aczkolwiek być może... Chodzi
Czekamy co na to dietetyka, nie na żarty. Pozdrawiamy.
Aczkolwiek być może chodzi po prostu o zdrowe jedzenie, nie? Także jeśli weźmiemy kogoś, kto je trzy tysiące kalorii z samego cukru, o, dobijając białko na przykład szybko wchłanialnym białkiem, to prawdopodobnie...
To ja.
Nie no, ty nie jesz samego cukru. Właśnie tak, a propos postu ostatniego dietetyka nie na żarty, to pamiętajcie, pięćdziesiąt procent kalorii ze słodyczy to są tłuszcze. To te złe tłuszcze, a nie cukier być może. W każdym razie, jeśli weźmiemy dwa abstrakcyjne przykłady, czyli osobę, która je tylko i wyłącznie brązowy ryż z kurczakiem i osobę, która je tylko i wyłącznie sam cukier i dobija szybko wchłanialnym białkiem, no to prawdopodobnie w długim okresie ta osoba, która je zdrowo, trochę się mniej uleje, bo nie będzie miała albo tylu chorób, albo problemów z metabolizmem, czy coś innego. Ale w krótkim okresie, no do pewnego stopnia nie powinno być rezultatów, jeśli są innych rezultatów, jeśli są te same kalorie, to samo makro, to sama na przykład ta sama aktywność w ciągu dnia, na przykład niektórych cukier pobudza, innych zamula.
Mam trenera, który rozpisał mi w planie treningowym wyciskanie leżąc oraz przysiad na Smithie. Co robić, ponieważ czuję się strasznie obolały po treningach?
Pierwsza kwestia przy Smithie, uważaj, żeby nie, nie przewiozło cię do magicznej szambali, jak tam robisz, nie wywiozło cię w kosmos.
Mhm.
No i jeśli czujesz się zbyt obolały, to istnieje osiemdziesiąt procent szans, że ten trener rozpisał ci splita, czyli pla-, Prawdopodobnie przychodzisz w poniedziałek i robisz tam od dwunastu do miliona serii na klatę, co prawdopodobnie jest jak na twój staż i jakieś tam inne parametry o wiele za dużo, także proponuję zmienić plan lub trenera.
Daniel pyta, czy są jakieś ćwiczenia na plecy, które nie obciążają odcinka lędźwiowego.
Oczywiście jest ich całkiem dużo i to są praktycznie wszystkie ćwiczenia, gdzie przyciągamy coś z góry, czyli to na przykład ściąganie drążka wyciągu górnego, podciąganie. Wszystkie ćwiczenia, w których tak jakby rozciąga nas grawitacja i musimy to przezwyciężyć, to no, tam nie ma zbytniego obciążenia kręgosłupa, nie ma zbytniego obciążenia lędźwi, także są wspaniałe. Jeśli masz kontuzję pleców, to bardzo fajnie się czasem sprawdzi to podciąganie. Nie u wszystkich, ale u większości osób.
Dominik pyta, jakich rad udzieliłbyś dla osób chcących nagrywać na YouTube z kategorii fitness, treningu siłowego i tym podobne.
No to jest w sumie mega ciekawe pytanie. Także co, no mi się wydaje, mi, mi się wydaje, mi się wydaje, że najważniejszą rzeczą jest po prostu robić coś, a po drugie trzeba wnosić jakąś wartość, bo tak naprawdę to, że ktoś nagrywa film merytoryczny, to ja nagrywając film merytoryczny wnoszę wartość, yy, że pomagam komuś zdobywać jakieś informacje i ta dana osoba mnie ogląda i po prostu jakoś tam się rozprzestrzenia ten filmik, ponieważ sporo osób jest zainteresowanych daną informacją. Jeśli ktoś nagrywa vlogi, no to również wnosi w twoje życie jako widza jakąś wartość. W sensie chodzi o to, że jeśli wzbudzisz wartość w wielu widzach, to tak jakby się tam efekt, efekt kuli śnieżnej, wszystko się nakręca, jest większa widownia, ludzie lubią się oglądać i tak dalej, nie? Bo chyba o to chodzi, żeby robić rzeczy, które po pierwsze tobie się podobają, a po drugie podobają się innym, nie? Jeśli robisz vlogi, no to wtedy wprowadzasz wartość, że na przykład albo mówisz coś śmiesznego, albo pokazujesz coś fajnego pod względem artystycznym, albo nosisz nosi ten film za sobą jakąś ciekawą historię. No także na pewno nie warto robić rzeczy mega sztampowych, mega na odwal się, nawet jeśli się ktoś stresuje, no to jest całkowicie normalne. Ja jak zaczynałem, no to kompletnie nie przyszłoby mi do głowy, że po dwóch latach będę mówił z jakąś tam swobodą, mimo że i tak się jąkam.
Przede wszystkim, żeby te filmy były takie, no, rzetelne i żeby pozostawać sobą, a nie jakoś też super, znaczy no wiadomo, zależy co kto chce osiągnąć, ale nie wiem, do mnie bardziej przemawiają osoby, które jednak yy, nie obejmują takiego łatwego celu, w sensie, że nie robią tak pod publikę. No, wiadomo, trzeba też jakoś dotrzeć do widzów, ale raczej, żeby dodawać wszystko tak zgodnie z sobą, a nie, nie przeciwko sobie i wszystko ponad fame.
No i wiecie, no jeżeli komuś zależy tylko i wyłącznie na oglądalności takiej, że jak najwięcej, jak najbardziej się sprzedać, to oczywiście będzie wrzucał codziennie te foty, czy to tam pośladków, czy swojej klaty. Tylko że najbardziej, najgorsze jest to, jak ludzie się przekrzykują, nie? Że facet, który wrzuca codziennie brzuch i tak dalej, klatę, on narzeka na dziewczynę, która wrzuca pośladki. I odwrotnie, dziewczyna, która wrzuca pośladki, narzeka na inną dziewczynę na, wrzucającą pośladki, wiecie. Także nie hejtować. Są kanały, które bazują tylko i wyłącznie na hejtowaniu. Doskonale Być może, mam nadzieję, że wiecie, o jakie kanały mi chodzi. Są kanały, które właśnie wrzucają. Jeśli na przykład nie mogą się wybić, to w tytule filmu wpisują na przykład yy, Squats and Milk, warszawski koks, ktoś inny, nie? Oszukuje, kłamie. I przede wszystkim, jeśli chcesz się szybko wybić, nie robiąc praktycznie nic, to zawsze używaj słowa y, oszustwo, y, prawda o i coś takiego. Takie słowa przyciągają, trzeba tutaj klikać i oglądać. Także można robić albo to, albo coś pod publiczkę, czyli wrzucać zdjęcia sylwetki, pisać o tym, jak się miało ciężkie życie, albo y, obrażać innych ludzi w internecie, albo można iść tą drugą stroną i robić coś po prostu, co się lubi samemu robić, czyli albo to jest podejście merytoryczne, czyli nagrywać jakieś fajne filmiki, które komuś pomogą za darmo, no bo generalnie na tym polega cały YouTube, że to są porady wrzucone w świat za darmo dla każdego, nie? No i nie przejmować się, nie przejmować się hejtem, tak?
Olek pyta, co może być przyczyną zapadających się do środka kolan podczas wstawania w przysiadzie? Podczas fazy ekscentrycznej nie mam z tym problemu. Jakie ćwiczenia akcesoryjne, aktywacyjne polecasz w takiej sytuacji?
Tak się dobrze składa, że zrobiłem właśnie infografikę na ten temat. Jeszcze na kanał, nigdzie, to znaczy na Facebooka ani na Instagrama nie wleciała, aczkolwiek prawdopodobnie wleci nieco ponad tym, po, po tym filmie, więc będziesz mógł i będziecie mogli ogólnie obczaić, ale z mojego doświadczenia, taki spoiler przed tą magiczną infografiką, tak, mały disk- tak, dawno nie używałem słowa disclaimer, bo ktoś tam mi zarzucił w komentarzu, że za często używam angielskie słowa.
Mały disclaimer, dawno nie było tego słowa na tym kanale.
W sumie przysiad mleko, nie? W każdym razie, schodzą ci się przysia- schodzą ci się przysiady do środka?
Co, co tam się przysiady do mleka?
Schodzą ci się kolana, do, schodzą ci się mleka do przysiadów, ponieważ A. Masz zbyt mocne przywodziciele i przywodziciele, takie jeśli skierujesz kolana do środka, to te przywodziciele pomagają w wyproście bioder i jakimś tam dopchnięciu tej sztangi do góry. To jest robocza teoria moja na podstawie obserwacji, jest nigdzie nie potwierdzona ani jednym badaniem, więc no jest robocza. Teoria najczęstsza jest taka, że zbyt silne czwórki dominują w stosunku do pośladów, do bioder. No i najczęściej się mówi o czymś takim, że jeśli założymy na, na kolana takie tam opaski, powerbandy, oczywiście znowu używam angielskiego słowa, ponieważ nie znam polskiego odpowiednika. Masz gdzieś, masz gdzieś w szafie?
Mhm.
Z W.
Nie mam tej gumy.
<laughs> Także no niestety tak, już budowaliśmy napięcie, okazało się, że tej gumy nie ma, bo jest na talencie w klubie. W każdym razie wiecie, o co chodzi. Jest taka guma, pakujesz ją na kolana i dzięki temu magicznie, przez to, że ta guma ci ściąga kolana, to ty automatycznie uczysz się wyciągać kolana na zewnątrz. To jest super metodą i do pewnego stopnia jeden dziwny trik, ta moja e, robocza teoria na temat zbyt silnych przywodzicieli, nie potwierdzona żadnym badaniem, wymyślona tylko i wyłącznie przeze mnie, żeby nie było, że kopiuję od kogoś, to właśnie założenie gumy wyłącza przywodziciele z ruchu, a włą... no. Kiedyś nawet saker miał kontuzję przywodziciela i właśnie robił tą z gumą przysiady, żeby Odciągnąć przywodziciele z roboty. I właśnie dzięki temu, że odciągamy te przywodziciele z roboty, jesteśmy w stanie aktywować inne mięśnie. A? Znaczy to jest tylko szamanizm, także w sensie, czyli wychodzi na to, że guma działa zarówno na wzmocnienie pośladów odwodzicieli, jak i na to wyłączenie zbyt silnych przywodzicieli. Także obie teorie się łączą.
Jeżeli nadmiar ćwiczeń pchających może doprowadzić do wad postawy i innych problemów, to czy nadmierne ćwiczenie przyciągania może doprowadzić do innych problemów, a jak tak, to jakich?
Tak, tutaj znowu posłużę się sakerem, jako że powiedziałem już, że najbardziej go lubię, no to znowu skopiuję od niego. Tym razem skopiuję coś nieprzyjemnego, ponieważ w momencie, kiedy on miał problemy z barkiem, nie mógł wyciskać, robił bardzo dużo przyciągań i nabawił się przez robienie dużej ilości przyciągań, a nie robienie wyciskań, naraził się na, na co? Na łokieć golfisty albo łokieć tenisisty. Nie powiem dokładnie, ponieważ nie wiem, aczkolwiek rozwalił sobie łokieć. Ja na przykład nie jestem zwolennikiem takiej koncepcji, żeby robić dwa razy więcej przyciągań niż się robi wyciskań i znam dużo osób, które na przykład mówią, że zbyt duża ilość przyci- przyciągań, czyli pull, czyli wiosłowań, podciągań i tak dalej, jest bardziej szkodliwa niż duża ilość wyciskań, aczkolwiek to również jest tylko teoria. Nie polecam robić ani olbrzymiej ilości przyciągań w stosunku, w stosunku do wyciskań, ani oczywiście robić tylko i wyłącznie klatki, omijając trening pleców. Pozdrawiam.
Mikołaj pyta, nagrasz jakiś film, jak nabrać i poprawić mobilność do pełnego przysiadu? Chodzi mi o taki zbiór porad, ćwiczeń i tym podobnych na jednym filmie. Jeżeli już jest coś podobnego, to przepraszam, ale musiałem przeoczyć.
Także po wpisaniu na YouTube Squats and Milk Batwing to pojawia się film, według mnie jeden z lepszych moich filmów, aczkolwiek tam jest trochę niedociągnięć. Sorry, ale ten film był dwa lata temu, jeszcze nie miałem wtedy takiej zajebistej, niezmierzonej wiedzy, jak, jak nadal jej nie mam. Ale ten film uważam, że jest całkiem fajny. Nazywa się Batwing, coś tam jeszcze jest o ciasnych portkach, także polecam poszukać. Jest tam sporo fajnych ćwiczeń, które obejmują praktycznie wszystko. Mimo że to jest film sprzed dwóch lat, to uważam nadal, że jest zrobiony mega dobrze. Jest tam o batwingu, jest tam o hiperlordozie, jest tam o, yy, pff, o stawie skokowym, jest tam o barkach, o łokciach, o wszystkim, co nas limituje w przysiadzie. Nie jest to oczywiście jednym dziwnym trikiem, ponieważ wszystkie te rzeczy trzeba sprawdzić na sobie, co nas limituje i nie jest oczywiście skarbnicą wiedzy. Co do skarbnicy wiedzy, to być może tutaj widzicie, że jest schowana książka bądź, bądź sprawny jak Lampart. Polecam. Jako że, jako że mówimy o zwierzętach, to jest tam jeszcze książka Dlaczego zebry nie mają wrzodów? Kiedyś ją polecałem. Również gorąco polecam przeczytać. Nie znajdziecie tam nic o mobilności, natomiast znajdziecie bardzo dużo o tak naprawdę wpływie, czyli innymi słowy, jak y, stres albo postrzeganie różnych codziennych sytuacji wpływa na nasze życie, trening i tak dalej.
Psychofizjologii stresu. Dlaczego jesteś ulany, a może po prostu jesteś zestresowany?
To by było tyle.
Nie, no poczekaj!
I ostatnie pytanie na dzisiaj.
Damian pyta, co jeśli na masie siła spada? Głównie w przysiadzie. Lepiej mi się progresuje na redukcji, zauważyłem i jakoś dziwi mnie to. Jaka może być przyczyna?
I możesz to dalej przeczytać?
Aha, i czy osoba trenująca około półtora roku, dwóch lat, yy, głównie utrzymanie i redukcja, mogła stracić ten cały potencjał początkującego przy budowaniu masy mięśniowej, czy raczej to inna bajka?
To znaczy, na pewno nie straciłeś tego potencjału, jeśli wcześniej tam redukowałeś, to ten potencjał nadal, nadal jest, bo po prostu nie zbudowałeś, tylko jest ci ciężej zaczynać w tej chwili masę, ponieważ już bazujesz na większych ciężarach i nie wyciągniesz tak dużo z dalszej progresji ciężaru, jak z robienia po prostu więcej. Także jeśli powiedzmy ja w tej chwili mam jakieś tam wysokie poziom, poziomy siłowe, to ja bym, jakbym chciał teraz zostać kulturystą, to nie wyciągnąłbym więcej, większej masy mięśniowej z robienia na przykład kolejnych rekordów na przysiad, tylko wyciągnąłbym o wiele więcej właśnie z włączenia do planu tych wszystkich głupich suwnic Smitha, suwnic zwyczajnych i tak dalej. Tak par- paradoksalnie tak by było. Po prostu zwiększyłbym objętość, a zmniejszył stres na kręgosłup, na stawy i tak dalej. A no i jest to pewnego stopnia takie coś, że jeśli nabrałeś już jakichś kilogramów, to może ci siła spaść, ponieważ no ty jesteś większym ciężarem w chwili obecnej. Robiąc przysiad masz również swój ciężar. Tylko że to jest raczej kwestia nieznacząca, no co dwóch kilo, czy ile tam mogłeś przytyć.
Mhm.
Znaczy, ja zawsze tak zakładam, że ci ludzie tak mało tyją, a kiedyś miałem taką sytuację, że się ktoś mnie pyta, że nie może zrobić masy, nie? Ja się go pytam, ile przytyłeś w ciągu roku, on mówi dwadzieścia kilo, tylko teraz masa stoi. A ja mówię, no, no ciekawe, nie? Ale zakładam, że nie przytyłeś dwudziestu kilo, tylko zakładam, że to są raczej małe ilości, więc no powiedziałbym, że jeśli siła spada na masie, to może być to problem albo nadmiernej regene- nie regeneracji, braku regeneracji, czyli że robisz po prostu zbyt dużo, zbyt często, być może dawno nie było żadnego takiego lekkiego roztrenowania na tydzień, być może chcesz za dużo zrobić, być może, no ciekawe w sumie jak inne ćwiczenia, nie? Bo jeśli chodzi o przysiad, to z reguły na masie jest łatwiej, ponieważ skracasz sobie zakres ruchu. Łydka szybciej dotyka uda i z reguły jeśli widzicie grubasów jak siadają, to ich przysiad jest naprawdę mega króciutki, mega szybki.
Mhm.
No być może też jeśli zrobiłeś dużo kilo, to po prostu pogorszyłeś wydolność i ciężej jest, ale to jest naprawdę gdybanie, no jeśli siła spada, to warto jest zmienić plan, coś zmodyfikować, obciąć na przykład ciężar o dziesięć procent albo zrobić chwilę przerwy, no ciężko powiedzieć.
Mhm.
Także to by było tyle na dzisiaj. Jeśli się podobało, zostawcie łapę w górę. Pamiętajcie, żeby śledzić Facebooka Squats and Milk, Instagrama Mlekoks, ponieważ najważniejsze w życiu są lajki. I to by było tyle na dzisiaj. Cześć, pozdrawiam.
Cześć, pozdrawiam.
This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with mad visions. I'm talking mad visions. This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with.